Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas light. Carols and bells, none of them help. I still feel blue.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Och, myślałam, że to już kurier z choinką. Naszykowałam się ze statywem, z aparatem, a to kurier z paczką z H&M-u. Zamówiłam ostatnio kilka rzeczy na Black Friday. Będę zaraz wychodzić z domu, więc mam nadzieję, że kurier akurat nie przyjdzie z paczką, z choinką, jak mi nie będzie. No ale trudno, najwyżej zostawi pod drzwiami, raczej nikt nie skubnie. Ale oficjalnie witam się z Wami w trzecim już vlogmasie. Ja tak jak powiedziałam, za moment wychodzę, muszę jechać zrobić takie zakupy domowe. Pasta nam się do zębów skończyła, nie mamy nabiału, a Kacper teraz trenujący pije dużo nabiału, dużo tych takich szejków proteinowych, więc chcę uzupełnić zapasy, jeszcze jakieś worki na śmieci, takie rzeczy. Muszę podjechać na moment do mamy, bo tam do niej przyszła na mój domowy adres też jeszcze jedna paczka, więc może szybka kawa z mamą. Moja mama wyjeżdża na te 2 dni, na wyjazd biznesowy. Wybierałyśmy strój w pierwszym vlogmasie i właśnie mama dzisiaj jedzie, więc jeszcze może przed weekendem, jak się nie będziemy widzieć, ją złapę i napijemy się razem kaweczki z cynamonem. Tak, mam ochotę na kawkę z cynamonem. Wyszłam, słuchajcie, na dwór, a tutaj sypie śnieg. Normalnie pruszy jest na dworze -3, więc może będzie jeszcze dzisiaj wieczorem biało. Mam taką nadzieję, bo od razu ten grudzień jest fajniejszy, bardziej świąteczny. Kacper odebrał mi też moje AirPodsy z naprawy. Może kojarzycie, w zeszłym roku dostałam AirPodsy od niego pod choinkę i byłam mega zadowolona, ale po mniej więcej pół roku użytkowania miałam problem z ładowaniem jednej słuchawki. Podłączałam je do ładowania, pokrowiec był naładowany, ale kiedy wkładałam do środka słuchawki, one powinny się automatycznie ładować, będąc w pokrowcu, ale właśnie był problem i się nie ładowały. Jedna była 100%, na przykład druga miała 2%, bo jakby nie stykała z tym czymś, co powinien ją ładować. No i właśnie oddaliśmy do naprawy, bo rok jest gwarancja, potem jeszcze kolejny rok jest w razie czego rejkojmi. No i właśnie po miesiącu mniej więcej oddali mi je z naprawy. Pokrowiec mam swój, ale wymienili mi słuchawki, także zaraz przetestuję, czy działają. Podjechałam pod rodziców i lecę do mamy na kawusie.
Silent night, I only have one wish for that shooting star. Holy night, send me someone to love so I can hold their hand while we're ice skating round the tree in Central Park. Kiss them under the mistletoe. Oh, I want a Christmas kind of spark. Santa Claus, do you know Send his arrow straight to my heart, waterfall. In love this Christmas, Santa, that would be the greatest gift of all.
Wszystkie paczki odebrane, także rozpakuję, sprawdzę, po co poprzychodziło, bo na kilka paczek czekam do Vlogmasu. Kilka paczek miało przyjść z produktami do testów, do współpracy. Jeżeli mi się sprawdzą, to będę podejmowała te współprace, więc muszę wszystko poodpakowywać. Ach, jaka cute paczka od Douglasa. Taka torebka pluszowa, a w niej... O, perfumy. Born Dreamer od Charli D'Amelio. A, nie wiedziałam, że wypuszcza swoje perfumy. To jest taka tiktokerka, jeżeli ktoś z Was nie wie. Nice, bardzo ładnie to wygląda. O, tutaj wiem, co jest. Dresik ze Strong Pointa. Mam już taki jeden brązowy. Bardzo mi się sprawdzał, często w nim chodzę i marka zauważyła, że często się w nim pojawiam. I chyba podesłali mi jeszcze jeden. Tak, jeszcze jeden, tylko w kolorze czarnym. Super. Dzięki piękne, bo naprawdę bardzo lubię ten krój. Paczka od Paese, może jakieś nowości. Jeżeli będą fajne, to na pewno będziemy je również wprowadzać do drogerii Flowy. I na koniec wielka paka od Pupy, Pupa Milano. Zobaczymy, co się w niej kryje. No i co my tutaj mamy? Chyba jakiś balon. Zobaczmy. Okej. Balonik z helem. A pod spodem paczuszka. I chyba nowy tusz, dokładnie nowy tusz od Pupy. Przyszłam właśnie na magazyn i nadaję świąteczną paczkę dla naszej pracownicy Natalii. Mam nadzieję, że będzie zadowolona. Troszkę jej tutaj fajnych rzeczy napakowałam, kosmetyków, nie kosmetyków, zestawów prezentowych. Także pakuję do końca i wysyłam. Paczucha świąteczna dla Natalii spakowana, nadana. Kacper będzie jechał za niedługo na magazyn i wyślę ją razem z wszystkimi zamówieniami dzisiejszymi z drogerii Flowy. A ja wracam teraz do domku. Dostałam telefon od kuriera, że zostawił mi choinkę pod drzwiami, więc <laughs> idziemy zobaczyć. Jestem ciekawa, jak duża ona będzie, jak duży będzie czekał na mnie karton. Choinka faktycznie przyszła i powiem Wam, że jest ona naprawdę, naprawdę duża. Porównajcie sobie do walizki, którą pożyczyłam od rodziców na jutrzejszy wyjazd, bo jutro jadę z dziewczynami, ale to dowiecie się w jutrzejszym vlogmasie wszystkiego od rana. No a tak wygląda ta choina. Ja miałam nadzieję, że przyjdzie wcześniej i zdążę ją dzisiaj rozłożyć, ale mamy godzinę 19, więc niestety musimy przełożyć rozkładanie choinki na vlogmas po moim powrocie z wyjazdu.
Stwierdziłam, że mogę Wam zrobić mini haul zakupowy z zakupów do domu i spożywczych. To nie jest nic świątecznego, ostrzegam. Szybko potem przejdziemy. Pomidorek na jutro na śniadanie, bo na jutro odwołałam catering, bo wyjeżdżamy z dziewczynami, więc zjem tylko w domu śniadanie i pewnie już lunch, obiad na miejscu, jak dojedziemy. Dwie bułeczki też na śniadanko z myślą o tym. Pasty do zębów, zapas 2 sztuk. Szczoteczki do zębów. 2 Miller Milsie proteinowe. I moi drodzy, kapsułki do prania. No dobra, bierzemy się teraz za wymianę tych obrazów. Te są takie, wiecie, wakacyjne, jesienne, a te typowo na zimę, na grudzień i styczeń, więc zabieram się za wymianę.
You don't have to buy me flowers. I don't need no shiny jewels. Only one thing on my wish list, and baby, it is you. I don't want a little puppy. I don't need no fancy car. Promise me one small thing, you will be my Christmas star. Every year on this day, I feel so alone. This time I've got you, babe, I don't mind the cold. You don't have to leave me boxes underneath that evergreen. Wrap yourself with bows and ribbons, that's the best gift for me.
Gotowe, wymienione. Jeśli chodzi o ten bukiet, to doradziłyście mi, bym nasypała tutaj sztuczny śnieg i muszę go kupić i tak zrobić. Na razie dałam tylko biały papier, tak żeby nie było tego goło na dole. I muszę Wam powiedzieć, że kurier trochę pokrzyżował mi te plany. Miałam nadzieję, że przyjdzie z rana, jak jeszcze byłam w domu i wtedy chciałam wymyć podłogę, wyodkurzać i postawić choinkę już w nowym miejscu. No a że przyjechał później i w domu byłam dopiero wieczorem, no to już teraz nie mam po pierwsze czasu, po drugie siły, na co jestem trochę zła, bo plan na dzisiaj miał być nieco inny, ale mam nadzieję, że mimo to oglądało Wam się przyjemnie tego vloga. No trudno, jak to się mówi, co się odwlecze, to nie uciecze, czy jakoś tak, więc zrobimy to po wyjeździe. Tak jak Wam wspomniałam przed chwilką, wyjeżdżam jutro na wyjazd z dziewczynami. Jedziemy w czwórkę, w cztery baby, także możecie spodziewać się od nas w najbliższych 2 dniach fajnego kontentu, właśnie takiego wyjazdowego, babskiego, więc dzisiaj już wstępnie sprawdzę sobie, czy mam wszystko poprane, poprasowane, a jutro z rana będziemy się pakować i wyjeżdżać. Zapomniałam w końcu u rodziców przetestować słuchawek, czy działają. Połączyłam je teraz i widzę, że jest jakaś nowa opcja, bo od momentu, kiedy oddałam słuchawki do naprawy, w tym czasie, kiedy już ich nie miałam, robiłam aktualizację systemu w iPhone'ie i teraz tutaj pokazała mi się opcja, że mogę personalizować dźwięk przestrzenny.
Widok z przodu. Dobra, rejestruj z przodu. A, okej, on będzie skanował, tak jak do Apple ID chyba. Lewe ucho. Aha, to czyli on sobie tutaj musi sczytać kształt może jakiś, nie wiem. Okej. No i co zarejestrowałeś? Spersonalizowany dźwięk przestrzenny. Gotowe. Dobrze, dziękuję. Sprawdźmy w takim razie, jak to działa. Czy muzyczka gra odpowiednio? Czy działają elegancko? Dobra, włączymy sobie coś świątecznego. Zrobimy tak, moi drodzy, że ja zanucę jakąś nutę. Nie będę używać słów, a wy w komentarzach zgadujecie, co to było. I ja do osoby, która zgadnie, wyślę paczkę kosmetyków w prezencie. Dobra? Pewnie będzie dużo osób, które zgadną. Taką mam nadzieję, że będę dobrze nucić, ale spośród wszystkich komentarzy wybiorę po prostu jedną osobę, której paczuchę wyślę. Także bądźcie czujni, włączam. Dobra, to. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Dobra, myślę, że tyle Wam wystarczy. Zgadujemy. Piszcie w komentarzach, co to była za nuta. Zapraszam serdecznie do otwierania kalendarzy. Szukamy okienka numer 3. Jezu, już numer 3, no tak. Trójka. Dobra. Co my tutaj mamy? Gdzie tu jest trójeczka? Tu nie ma. Okej. Mamy trójkę. I już sprawdzamy, co tutaj się kryje. Coś ciężkiego. Co to jest? O, jakiś taki booster zapachowy. Do prania. Tak, słuchajcie, to jest booster do prania. Coś w formie chyba płynu do płukania. Doczytam sobie później, ale nie spodziewałam się takich produktów w tym kalendarzu, a tu proszę. Bardzo miłe zaskoczenie. Następnie kalendarz z The Body Shopu. Tutaj też szukamy trójeczki. Mamy trójeczkę. Już ją odpakowuję. I co się kryje w środku? O, w środku kryje się Liquid Peel, czyli chyba jakiś żel do peelingowania ciała. Chyba tego produktu jeszcze nie miałam. Jest z tej serii bodajże spa zapachowej od The Body Shopu. Fajnie, super, przetestuję. Został nam jeszcze kalendarz z Lusha. Jeżeli tutaj znowu dzisiaj będzie kula, To zdecydujcie proszę, co ja mam zrobić z tym kalendarzem. Czy oddać go rodzicom i Wiktorii, żeby sobie korzystali z wanny, czy po prostu faktycznie zbierać te wszystkie kule i wybierać się na kąpiel do rodziców. Czwórka? Nie, trójka, Boże, trójka. Jakaś duża ta trójka. Pytanie, czy będzie coś dużego, czy po prostu jest duże okienko? O, jest chyba coś wielkiego i to jest chyba znowu kula. Jak ona pachnie, ja już stąd czuję. Ale to jest znowu kula, jaka piękna. Taka tęcza. Słuchajcie, pachnie przebosko. Ten LUSH to po prostu jest hit, no tylko czemu ja nie mam wanny? Podejrzewam, że teraz w całym tym kalendarzu będą same kule. Zdecydujcie, please, co ja mam zrobić z tym kalendarzem. I moi kochani, ten vlogmas dobiega końca. Widzimy się już jutro w następnym odcinku. Ja lecę sobie popracować jeszcze troszkę i lecę, tak jak Wam wspomniałam wcześniej, już wstępnie przygotować sobie wszystko do wyjazdu, także jutro widzimy się we vlogu z wyjazdu. Buziak, do jutra!